Jakość akcesoriów Apple, albo raczej ich brak, już obrosło w legendę. Od kabli po etui, dlatego dzisiaj skupimy się na akcesoriach od trzy M K. Ten materiał przygotowaliśmy razem z trzy M K, dlatego też jest konkurs, a co trzeba zrobić, żeby wygrać gadżety z dzisiejszego odcinka, dowiecie się zaglądając w opis, także życzę Wam wszystkim powodzenia. Wspomniałem o jakości akcesoriów Apple. Tak wygląda półroczny, skórzany, oryginalny case. Jak po kontakcie z myszami? No zdarzy się. Moje Apple'owe kable miały do tej pory bardzo krótki żywot, więc przestałem kupować te oryginalne, szukając dobrych zamienników, ale nie o nich dzisiaj mowa. trzy M K postanowiło zrobić etui premium za pięćdziesiąt procent ceny tej od Apple. Kolorów macie wiele, ale to nie jest najważniejsze. Są oczywiście one kompatybilne z MagSafe i dotyczą iPhone'a dwanaście oraz serii trzynaście oraz czternaście. Są wyposażone w technologię Absorber dwieście, przeżyły testy dwudziestu sześciu upadków z wysokości dwóch metrów bez wgnieceń, zadrapań i pęknięć na powierzchni. Jedno co to silikonowe etui nie zawsze tak sprawnie wychodzą z kieszeni, o tym trzeba pamiętać, ale prawdopodobnie każdy, kto takie etui posiadał kiedykolwiek, wie, o czym mówię. Wnętrze jest wyścielone mikrofibrą, żeby telefon nie porysował się od środka. O etui trudno więcej powiedzieć, jeżeli je zobaczycie w sklepie, to polecam podotykać i samemu sprawdzić, e, czy warto je kupić. Dalej w temacie MagSafe pozostaniemy, bo trzy M K ma swój MagSynergy, czyli powerbank o sporej pojemności, który możemy sobie przyczepić do iPhone'a. Ma on pojemność dziesięć tysięcy miliamperogodzin i kosztuje czterdzieści procent Apple'owego akumulatora, z tym, że tamten ma pojemność tysiąc czterysta sześćdziesiąt miliamperogodzin, czyli ponad sześć razy mniej niż trzy M K. Zatem co propozycja trzy M K jeszcze oferuje? Na pewno dosyć znaczne rozmiary. To jest akcesorium, które od biedy wejdzie do męskiej kieszeni spodni razem z telefonem, ale raczej przewidziano go do tego, żeby ładował telefon gdzieś w kieszeni kurtki czy odłożony na biurko bądź w torebce. Super, że ma wbudowany ekran L E D, który sygnalizuje ładowanie oraz poziom naładowania powerbanka. Dodam jeszcze, że magnesy są bardzo mocne i bez problemu pracuje on przez etui trzy M K, bez obaw o to, że za chwilę on się zerwie z wędki, mówiąc kolokwialnie. Nie rozumiem tylko dużej, błyszczącej i palcującej się powierzchni. Jest to ładne, dopóki zachowuje czystość. Co ciekawe, trzy M K w zestawie dorzuca folię ochronną na ten element. No, to się chwali. Super jest to, że można ładować iPhone'a indukcyjnie i drugi sprzęt za pomocą kabla z mocą osiemnastu watów. Dzięki temu możecie ładować inny telefon kablowo, na przykład taki na Androidzie lub starszego iPhone'a, który nie obsługuje MagSafe. Na ogół jest to opcja do poratowania energią smartfony znajomych lub drugiego waszego smartfona, który nie wspiera MagSafe. Producent deklaruje pełne ładowanie w sto osiemdziesiąt minut przy użyciu trzydziestopięciowatowej ładowarki.
Jeszcze dwa słowa o ładowarce samochodowej Hardy MagCharger. Oczywiście obsługuje MagSafe i ponownie bardzo dobrze współpracuje z etui. W razie czego w zestawie jest dodatkowa naklejka z magnesem do telefonu. Ta ładowarka obsługuje moc piętnastu watów i standard Qi. Samoprzylepny ring może stworzyć z każdego Androida smartfon obsługujący ładowarkę, więc w prosty sposób nie ograniczamy się do Apple. To dosyć pomysłowe, trzeba dodać. Mocowanie w tym wypadku jest do kratki nawiewu w samochodzie, także nie jest to klasyczny przyczep do szyby. O tym warto pamiętać, bo układ deski rozdzielczej nie będzie w każdym samochodzie idealny do takiego urządzenia. Mówię to pod kątem ułożenia i widoczności, choć do każdej kratki go spokojnie przypniecie. Dzięki za dotrwanie do końca, link do sprzętu jak zawsze jest w opisie i widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia!